Może jeszcze kilka zdań o odkłamywaniu historii żołnierzy wyklętych. Niejaki pan Józef Goebbels, minister propagandy hitlerowskiej III Rzeszy, powiedział: kłamstwo powtórzone 100 razy staje się prawdą. Słowa te padły po powrocie ze Związku Sowieckiego w latach 30. Goebbels dodał również: musimy jeszcze wiele od Rosjan się nauczyć. Sowieci są mistrzami propagandy. Może nie brzmiało to tak dosłownie, ale taki sens miały słowa tego człowieka. Niedawno dowiedziałem się o reakcji pewnego nauczyciela na wieść o uczestniczeniu w tym konkursie. Z litości nie wymienię nazwiska ani szkoły. Powiedział do uczniów: nie pchajcie się w to, to śliski temat. To byli bandyci, mordowali Żydów. To jest dowód nie tylko na niedoedukowanie tej osoby, ale również dowód na to, że propaganda nadal działa i prawda ciężko się przebija do społeczeństwa. Niestety pomagają w tym również główne media. Ale wy macie wspaniałych nauczycieli, którym również dziękujemy za objęcie opieką waszych prac konkursowych. Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych został ustanowiony przez świętej pamięci prezydenta Lecha Kaczyńskiego, rok później zatwierdzony przez prezydenta Bronisława Komorowskiego, a mimo to nadal znajdują się ludzie, dla których temat jest tematem drażliwym. Ci, którzy fałszowali i nadal fałszują historię, zabijając pamięć o żołnierzach wyklętych, zaczynają powoli tracić zęby. Za to wam, młodym, wyrastają kły. Na Marszu Niepodległości 11 listopada w ubiegłym roku usłyszałem piękne wezwanie. Niech każdy z was na każdym podwórku, na każdej klatce schodowej będzie rotmistrzem Pileckim, majorem Łupaszką, sanitariuszką Inką. Pułkownik Łukasz Ciepliński, zamordowany 1 marca 1951 roku, tuż przed godziną 20, w grypsach pisanych z więzienia do swoich bliskich, do swojego malutkiego synka, bardzo wzruszających. Pisał: czy ofiary nasze nie pójdą na marne? Czy niespełnione sny powstaną z mogił? Wierzę, że nie pójdą na marne. Sny wstaną, syn zastąpi ojca. Ojczyzna niepodległość odzyska. Żalę się przed Chrystusem, że każe mi ginąć w tych warunkach, a nie na polu chwały. Że zrobiono ze mnie zbrodniarza. Siedzę w celi śmierci. Co jakiś czas zabierają kogoś. Nadchodzi mój termin, jestem zupełnie spokojny. Gdy mnie będą zabierać, to ostatnie moje słowa do kolegów będą. Cieszę się, że będę zamordowany jako katolik, za wiarę świętą, jako Polak, za ojczyznę, jako człowiek za prawdę. Już na samo zakończenie. Oni umierając myśleli o nas, a czy my żyjąc myślimy o nich? Widząc was i oglądając liczne prace, już znam odpowiedź na to pytanie. Zanieście tę sentencję do swoich bliskich rówieśników, dajcie świadectwo prawdzie. A teraz o głos proszę pana senatora Władysława Ortyla. Dziękuję.